Uczestniczyłem w oficjalnej uroczystości wspólnie z pany, panami radnymi związanej z siedemdziesięcioleciem Bitwy o Narwik. Potem nas, udaliśmy się na fregatę, wypływając w miejsce, gdzie doszło do zatopienia O R P Grom i złożyliśmy symboliczny wieniec tam z fregaty wojskowej norweskiej. Mieliśmy spotkanie z panią burmistrz oraz pracownikami. Zapoznaliśmy się z warunkami, jakimi, w jakich pracują urzędnicy w Norwegii, w Narwiku, i muszę powiedzieć tak, że nasze warunki wbrew pozoru są o wiele dla, przeze mnie lepsze niż tam mają warunki urzędnicy. Urzędnicy po prostu, jak wiemy, Norwegia stawia na, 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 jako cel, żeby nie było tam bezrobocia, więc zatrudniają tych urzędników bardzo dużo. W jednym pokoju po jedenastu nie siedzi, ale po to, żeby nie było właśnie, żeby dać każdemu miejsce pracy. To jest fajna polityka, bo nie ma bezrobocia. Nie spotkałem ludzi, którzy by chodzili po ulicach i nie mieli co z sobą zrobić. To trzeba przyznać.